Płytki idą, ale wylizać trzeba. Jak wylewacie, to dobrze przepłukać całym wiadrem wody i poleci. To i tak ktoś powie, o, że ja wylewam takie popłuczyny do kibelka i to idzie tam, wiadomo, w cholerę. Ale przecież to wszyscy tak robią, którzy są tutaj w mieszkaniach. Wszyscy, bez wyjątku. O ile z mieszadła, jak klej mieszam i zostaje na dnie dużo tego towaru, to po prostu wylewam tą wodę brudną, zlewam ją, zostawiam te wiadro przykładowo na weekend, przychodzę w poniedziałek i to, co zostawiłem na dnie, jest suche. I to mogę wyrzucić do worka i pójdzie do kontenera. Ale tak jak y, opłukać wiadro po rodbandzie czy po czymś, no to lać do kibla i się nie przejmować. To i tak jest nic. W jednym mieszkaniu jak robiłem, słyszałem, jak ludzie gruz walili do tej rury. I to jest autentyczny numer. Ja słyszałem cały czas, jak tam dopierdziela, dopierdziela gruz. Jak, te, jak się obijają y, jakieś, no jakieś gruzy o, o rurę. Nie wiem, co oni tam robili, czy oni po prostu może skuwali gdzieś wyżej łazienkę, bo to był chyba siedmiopiętrowy blok. Czy oni skuwali gdzieś łazienkę, mieli rurę odkrytą i co im wpadło, to tam leciało. Ale co jakąś, co jakąś chwilę słyszałem, że dopierdziela jakiś gruz w rurze. I to nie z wodą, tylko słuchaj, że się obija sam gruz. Dobra, urabiam rodbandu, zarabiam sobie tu. Może być. No i co, łazieneczkę mam przygotowaną. Elektryka przerobiona. Geberycik zabudowany. Jeszcze tylko nie zamknąłem tu z tej strony, bo po prostu jak przelewam wodę, to sobie zaglądam, czy gdzieś na mm, sto dziesiątce gdzieś sobie nie, coś nie podcieka delikatnie. Dlatego jeśli mam możliwość zamknięcia jakiegoś boku na samym końcu, to tak to robię. Albo po prostu płyty nie zakładam przedniej i dopiero podpinam kibelek. Cały dzień się z niego korzysta, używa, przelewa wodę. Wtedy szczelność mamy sprawdzoną. Nie tak, że jedno wiaderko przelejemy i, i starczy. Więc tu jestem przygotowany. Ustaliłem z inwestorem, że tu będę dziesięć centymetrów muru zabierał.
Po to, żeby tu dziesięć dołożyć z tej strony, żeby było więcej miejsca przy wannie. Podobno na dole miała być taka sama sytuacja, chociaż ja sobie w ogóle nie przypominam, żebyśmy na ten temat rozmawiali. Prawdopodobnie inwestorzy chcieli tak zrobić, ale też zapomnieli mi o tym powiedzieć. Tam na dole było to domurowywane, bo i tak musiałem otwór zmniejszyć do yy, futryny. Także ja tutaj domurowałem chyba siedem centymetrów czy sześć. Także trochę i tak było domurowane, ale podobno też miało być przesunięte maksymalnie w tą stronę. Jakieś przeoczenie. Ja nie mówię, że to nie jest z mojej winy, ale za cholerę nie pamiętam takiej rozmowy. Tu też już mam podłączone, dopiero skończyłem. Wkuty ten mieszacz, gebericik już ustawiony, tylko opłytować i jest bajka. No i jeszcze zapianować tam otwór. Ale co, o czym chciałem powiedzieć dla kogoś, kto kiedyś będzie miał problem z przymocowaniem geberita do podłogi. Czy trzeba go wiercić do podłogi? Wcale nie trzeba. Kwestia tylko tego, jak wymyślicie sobie montaż do ściany. Bo siadając na kibelek, działamy na niego dźwignią taką, że łamiemy i próbujemy ten dół podsunąć. Górę wyrywamy, dół podsuwamy. I to jest cała siła, która działa tutaj na geberit. Mylnym pojęciem jest według mnie, ja cały czas powtarzam, mylnym pojęciem jest według mnie to, co ludzie niektórzy robią przy zabudowie geberitu. To jest płytę O S B dają, na płytę O S B dają dopiero płytę gipsową, tudzież płyta budowlana idzie, tudzież jeszcze inaczej, dwie płyty gipsowe. Bo mówią, że y, płytki pękają, bo przecież kibel jak naciska. Ludzie, przecież kibel jest tak rozwiązany, że tu trzymają go śruby, po to jest ta poprzeczka i po to jest dolna poprzeczka, że kibel się opiera na tej poprzeczce. Płyta gipsowa i płytka to jest tylko, yy, jakby to powiedzieć, żeby to dobrze zabrzmiało. No i zabrakło mi słowa, ale na pewno napiszę, bo mi się przypomni. Także płyta gipsowa i płytka to jest tylko pomiędzy tym stelażem a kibelkiem. I to jest ściskane. No jeżeli przydacie nawet jedną płytę gipsową, dacie klej na grzebień, tak jak Bóg przykazał, to nie ma prawa wam płytka pęknąć, bo nie ma takiej możliwości po prostu. To jest nierealne, żeby płytka pękła przy siadaniu czy, czy nie przy siadaniu, bo ona się fizycznie, kibelek się fizycznie opiera na tej poprzeczce. Niektórzy mówią, że dają dlatego, rozumiem, jakby tu miała być mozaika. To jest już inna inszość. Jeżeli by tu miała iść mozaika i tu mamy tą pustą taką przestrzeń, no to wtedy można by było to dozbroić podwójną płytą gipsową, tudzież płytą O S B. Ale weźcie pod uwagę, że tu macie rozstaw czterdzieści trzy centymetry.
I teraz zobaczcie, ktoś mówi, że tu trzeba dać, yy, wzmocnić to i tak dalej, i tak dalej, ale jak sobie robią ścianki, to na ściankach profil jest sto czterdzieści. Płyta gipsowa jest pojedyncza. I bardzo często jest tak, że na tych ścianach są później klejone płytki. Tam jakoś nikt nie zwraca uwagi na to, żeby to wzmocnić, bo coś się stanie i coś pęknie. Ale przy kibelku to już każdy mówi, że trzeba wzmocnić, bo to pęka i tak dalej. Jeżeli macie format jakiś trzydzieści na sześćdziesiąt, gdzie wam cała płytka sięga odtąd dotąd, czy sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, nie ma absolutnie, według mnie cały czas powtarzam, nie ma absolutnie żadnej potrzeby dawać podwójnej płyty gipsowej, O S B pod płytę gipsową, tudzież płyty budowlanej. Niektórzy dają trzydzieści milimetrów. Niektórzy mówią, że tu chodzi o wygłuszenie. No na dole jest jedna płyta, jedna płytka i jak woda leci do kibelka, to naprawdę się trzeba dobrze wsłuchać, żeby to było słychać. A poza tym komu to przeszkadza? Przecież puszczacie wodę, jak zrobicie, co macie zrobić i wychodzicie, tak? Wy tu nie siedzicie i, i z uchem przy kibelku i nie słuchacie, jak to szumi. No tłumaczenie niektórych jest bez sensu i nie będę mówił yy, o jakiej grupie mam na myśli, że oni, oni idą wręcz przepisami cały czas. Oni się cały czas zasłaniają przepisami. Jeżeli coś podważycie, nie daj Bóg, że wy robicie inaczej, nie tak jak każe karta techniczna, książka czy dany producent czegoś, to cały czas jest. Przeczytaj kartę techniczną, bo producent zaleca tak, bo to trzeba tak. Ludzie, ale ten producent, który to tak zaleca, to napisał to pan Gienek, który pracuje w tej firmie, a za chwilkę pan Gienek zostanie zwolniony, przyjdzie inny pan Józek i sobie wymyśli na przykład, że to powinno być robione tak. I wszyscy będą robili tak, bo pan Józek każe. No nie, każdy ma łeb na karku i każdy powinien myśleć też samemu. Owszem, to są wytyczne, od których startujemy, ale to, jak to zastosujecie, gdzie zastosujecie i jak to zrobicie, no to już jest indywidualne podejście każdej osoby do danego systemu, do danego, do danej rzeczy czy czegokolwiek innego. A nie tak się sztywno trzymać, bo tak każą i tak trzeba robić. Jestem ciekaw, czy ci wszyscy fachowcy z tymi dyplomami, co to tam oni nie mają, czy oni mają wagę, czy mają miarkę do kleju. Dam sobie obie ręce obciąć, że nie mają, że robią to na, na czuja po prostu, bo wiedzą, ile trzeba wody wlać i widzą, jaka powinna być konsystencja. Więc i tak nie przestrzegają danych producenta kleju, jeżeli chodzi o na dany kilogram tyle i tyle wody. Na pewno tego nie przestrzegają, tylko to jest robione na oko, bo każdy wie, że każdy, kto robi, wie, jaka konsystencja kleju powinna być lepsza. Poza tym na dużą płytkę możemy dać gęściejszą, czy rzadszą, żeby się lepiej rozpłynęło. To wszystko zależy, jak kto robi. Także jeżeli chodzi o zabudowę geberitów i to, jak kto podchodzi do karty technicznej, to dla mnie niektórzy po prostu pędzą głupotą przeokrutną, zasłaniając się cały czas przepisami. A jeżeli nie możecie wywiercić, ja tu ze stali nierdzewnej wyspawałem taki wspornik, Bo bałem się tu wiercić, gdyż tam pod spodem idzie rura kanalizacyjna. I ona mi akurat szła pod moim wkrętem. Uciąłem wkręta krócej. Koszulka ma pięć centymetrów, kołeczek. Zaznaczyłem sobie na wiertle pięć centymetrów. No i na te pięć centymetrów wywierciłem. Kołek wkręta uciąłem też na pięć centymetrów, udało mi się to zamocować. Tu poszło pęknięcie, ale to mi nie szkodzi, bo kibla nie jesteście w stanie ruszyć. To tylko się rozpękło i się zaparło. Druga sprawa, ja zaraz sobie urobię trochę towaru i tak jak ja robię, tu z tyłu ciapnę troszeczkę towaru, żeby towar się przyklei do posadzki i nie daj Bóg, jakby ten wkręt puścił, czy chciałoby się przesunąć, to nie pozwoli ten towar, który z tyłu jest chlapnięty. Tak jak zrobiłem w tamtym kibelku obok. A o co chodzi z tym? Już tak montowałem w dwóch miejscach, że nie było możliwości wywiercenia, bo podłogówka gdzieś szła i nikt nie wiedział gdzie. Dlatego zamiast nie ryzykować, też dorobiłem takie coś, że dajecie z tyłu, przykręcacie do muru dwoma kołkami, tu przykręcacie na dwa sowite wkręty. Jeżeli ktoś się boi, może dać, może dać śrubę na przestrzał i wtedy to sobie mocujecie od środka, tam mocujecie sobie to tu do, do ramy z jednej strony, mocujecie to z drugiej strony, tu tylko ustawiacie sobie wysokość na, na nóżkach i nie ma prawa wam się nic z tym stać. I macie to przymocowane do ściany i nic tego nie ruszy. Bomba by musiała pierdyknąć, żeby to ruszyło. Tyle z mojego wywodu, jeżeli chodzi o zabudowę geberitu. Ja zawsze daję jedną płytę, jeszcze mi się nie zdarzyła po prostu mozaika. Może dlatego, czy tam format dziesięć na dziesięć, bo może wtedy bym wzmocnił. I tak jak mówię, to ma sens przy małym formacie płytki. Przy dużym, czyli takiej sześćdziesiątce, absolutnie nie ma to żadnego sensu. Według mnie. Poza tym mi się jeszcze nigdy nic nie stało. Może będę mądrzejszy, jak się kiedyś coś stanie. Na razie idę w zaparte, że jest moja racja, że jest jedna racja, moja racja. <laughs> Dobra, zabudowywuję to sobie. To sobie zachlapuję, bo mam trochę kleju gipsowego. To sobie to złapię. Nie mam niestety tynku, także nie będę tynkował. I przytrę sobie, przytrę sobie całe mleczko. Albo przerobię sobie yy, troszeczkę instalacji, bo strasznie zaczyna mnie wkur, yy, że muszę koło tych kabli łazić. Cały czas je omijam i się zahaczam o to, więc może sobie tutaj ogarnę tylko tyle o ile. Albo sobie poprzenoszę coś do pokoju, mogę, mogę pokój przytrzeć. No nie wiem, coś będę robił. <laughs> I zobaczcie, następny grzejnik. Problem z grzejnikami stalowymi, które inwestor kupił. Zobaczcie, jak rdzewieje.
Dosłownie tu wszędzie zaczęła się pokazywać korozja. Oczywiście przy odkręcę to, po-, powiadomiłem o tym inwestora, żeby widzieli, bo przecież nie będę nic robił na własne, na własną rękę. Odkręcę to, przywiozę podkład akrylowy od samochodów, samochodówka. To jest stal, więc tutaj nie ma nic innego do zastosowania. Podkład akrylowy, zapodkładuję całe gniazdo, zamaluję na biało, bo mam też białą farbę. I tyle. I nie będzie żadnej reklamacji, bo nie ma sensu się ha-, hamrać. Powiedzcie mi, bo ktoś z Was na pewno będzie wiedział, ja nie wiem, dlaczego zbrojenie dają na dolnych warstwach. Co to daje na dolnej warstwie? Już pomijam fakt, że to, co jest niezakryte zaprawą, tylko jest na wierzchu, bo już tutaj ułamałem dwa takie pręty, to po prostu na nich korozja przeokrutna już jest. Więc zaczynają bardzo korodować. Ale dlaczego te zbrojenia dają na tak niskich warstwach? Na ścianach, które burzyłem, to też było gdzieś na pierwszej czy drugiej warstwie i trzeciej lub czwartej, czyli na dole. Zamiast to być na górze, gdzie ma poniekąd wieniec tworzyć całej ściany, żeby ją do kupy zbierać, to to jest na dole dawane. Nie wiem, po co to jest. Wy może wiecie. Tak mówię, kurczę, tu spojrzałem, ile tu tynku było. trzy i pół centymetra tynku na dole. Ładnie. Dopieprzyli panowie.